Gmina Nieporęt jest bardzo mocno związana z wydarzeniami Bitwy Warszawskiej. Mamy pomnik strzelców dwudziestego ósmego Pułku Strzelców Kaniowskich, który został postawiony w dwudziestym czwartym roku i który otwierał prezydent Wojciechowski, premier Grabski, a święcił kardynał Kakowski.
Armii Rosyjskiej, centrum wielkiej arterii nieprzyjacielskiego ruchu naprzód. Ja jestem dumny, że mieszkam w takiej gminie, w takiej miejscowości w Górce Radzymińskiej Boże, czternastego sierpnia.
Wszyscy najważniejsi dowódcy i żołnierze uczestniczyli w otwarciu tego pomnika, w odsłonięciu tego pomnika.
Naprawdę jest to wspaniała pamięć naszej wielkiej, wielkiej historii dla całej Polski.
Natomiast no, tutaj zginęły dwie słynne postacie mm, i słynne z tego z waleczności i z miejsca, kapitan Pogonowski i kapitan Pęczkowski, którzy, których rola była bardzo istotna w tych ostatnich dniach Bitwy Warszawskiej i ostatecznym zwycięstwie.
Ginęli i młodzi, i starzy, wykształceni i prości, wierzący i niewierzący. Kochali Polskę.
I dzisiejszy Nieporęt.
No dzisiejszy Nieporęt przede wszystkim pamięta, rozwijamy się, ale pamiętamy o naszych bohaterach. Co roku odbywają się tam, podobnie jak w innych gminach, uroczystości, jedne z największych naszych uroczystości patriotycznych przy pomniku dwudziestu ósmych Strzelców Kaniowskich i co roku świętujemy pamięć poległych w bitwie o, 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 o wolność, w Bitwie Warszawskiej.
I teraz dojdzie jeszcze kolejna rzecz, wyścig Bitwy Warszawskiej.
Tak, no to jest bardzo ważna i, i, i jak najbardziej potrzebna inicjatywa. Myślę, że to oprócz uroczystości patriotycznych, które są, też uczczenie w inny sposób, a tu przede wszystkim jeśli chodzi o wyścig kolarski, jest takim elementem dodatkowym, z którego jesteśmy bardzo dumni. Chcę powiedzieć, że też jako gmina Nieporęt mamy wspaniałych kolarzy, jest tutaj też wspaniała tradycja. Mamy mistrza Europy juniorów, ale Banaszek, jeden czy drugi, no, byli w drużynie mistrzami Polski. Mamy też innych osób słynnych z, z kolarstwa. I myślę, że gmina w ogóle bardzo kładzie duży nacisk na popularyzację sportu. I to jest jak gdyby wpisuje się w te nasze zadania, powiązanie właśnie z uroczystościami związanymi ze stuleciem obchodów Bitwy Warszawskiej.